Siemano, dzisiaj zarąbisty skinek do wygrania M41S Pogromca z naklejeczkami Navi. Jak ktoś jest fanem Navi, to myślę, że idealny skin dla niego. I dzisiaj nie będzie wtopy z mikrofonem, mam nadzieję, widzę, że wszystko tutaj działa. Ale pamiętajcie, wystarczy zostawić komentarz, lajka i może być też subskrypcja. A ja już losuję z poprzedniego. Kurde, jak dudni ta muza, what the hell. Da się to przy... O. Dobra, niech dudni, kurde. Ja już losuję tutaj, jaki to był skinek, tylko sobie przypomnę. Chyba ta anime laseczka.
Siemano.
Ta, już losuję. Pyk, pyk. Zobaczmy, kto wygra. Zobaczmy, kto... O! Chwila, chwila. Zmniejszę kamerkę. 127 komentarzy. Baniak, Baniak 8. Baniak 8. No ciekawy komentarz, ciekawy komentarz. No ale co, zobaczmy, czy on w ogóle chce coś wygrać. Bo oczywiście trzeba mieć trade linka w komentarzu. No ma. Także ja mu od razu wyślę. Bez przedłużania, nie? Pyk, pyk. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Już potwierdzam na Steamie. Confirm. No. I patrzcie, wysłany, wysłany, żeby nie było. A ja przechodzę do mojej ulubionej stronki, jaka jest CSGO Skins. Dzisiaj mamy dwie stówki, a ja wam przypomnę, że wpisując kod MATI macie darmowe 2 zł 10 groszy na start, 10% bonusu do doładowania i przy wpłacie przynajmniej 10 zł macie szansę zgarnąć którejś z tych noży albo tego kałaszka, łączna wartość 9 koła, jest to całkiem sporo, całkiem sporo. I zobaczmy, co wypadnie z darmowej skrzyneczki, która jest co 24 godziny, jeżeli gracie w CSK. Nie wiem, jaki tam jest dokładnie wymóg. Jeżeli tam chyba odpaliliście przez ostatnie ileś tam miesięcy CS-a, to możecie ją otwierać. No, Sanduna, nic nowego. Zobaczymy, czy dzisiaj da się coś zrobić ze 197 złotych. Ja wiem, że można, dlatego wam to pokażę po prostu. Tak będzie najłatwiej. Może taki... Nie. Jaki skin był dobry na Jester Mode z tych tańszych skrzynek? Coś mi się kojarzy. To chyba nie. Chyba Indirect Case. Ta, to tutaj ten Deagle za 260 może dropnąć. No to ja już wam mówię, że ja go dropię. Cztery takie.
Od razu z grubej rury, z grubej rury, tak? Zobaczmy. Na trzy osoby, albo dam underdog. Dobra. Dam underdoga. Za 105 zł bitwa. Zobaczmy. Jakby ktoś płacił stówkę z moim kodem, to by miał 110 zł, czyli jeszcze 5 zł w kieszeni, tak? Zobaczmy, zobaczmy, co tu poleci. Oby jak najgorzej. Oj, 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 oj. No to chyba można było nie brać. Ewidentnie mogłem nie brać underdoga. Ewidentnie mogłem nie brać underdoga. Chyba że jeszcze jest szansa, że dropnie Digla. No niestety, niestety, kurde. Ale patrzcie, 3 stówy można było z takiej battle zgarnąć. Trzy stówki. No to co, dzisiejszy odcinek chyba będzie bardziej taki pogadankowy niż liczący na profit, ale nie no, spokojnie, jeszcze można to skombekować, tak? Patrzcie, jedna taka. Tutaj jakieś colorful case'y, low case'y. Tylko że na dwie osoby teraz, tak? I znowu underdog. Chociaż kurde, zawodzi mnie ten underdog ostatnio, zawodzi mnie. Ale dajmy mu ostatnią szansę. O, wszedł ktoś. Gumiś skins. Jezu, kurwa, cały czas te roboty za... Już nie mogę, naprawdę, nie dają mi spać dzień w dzień. Robole jedne. Przeszkadzają mi w pracy, tak? Ja tutaj siedzę, kurde, otwieram skrzynki, a oni tam, nie wiem, oni się tam bawią z tą wiertarką, nie wiem, o co im chodzi. No i chyba będzie wygrana batelka, o ile mi nie dropnie jakiś popierdolony sticker. Ale na to jest taka mała szansa, że już nawet ja w to nie wierzę, nie? Raczej jest to wygrana batla i już i robimy comeback, robimy comeback, kurde. A, ja zapomniałem, że muszę filtr ustawić. Minus 32 decybele było z tego, co pamiętam. O, proszę. Teraz chociaż nie powinniście słyszeć tego wiercenia. No, 65 zł. Może gdzieś wbiję? Tutaj, tu, tu, tu? Dobra. Ej, to jest dobra batla. Szczerze, to jest dobra batla. To jest dobra batla. Tylko no, fajnie jakby leciały te Desolate Space'y. Bo tutaj mamy share. Okej, jest jakiś uspik. Oj, no jak nie poleci żaden, to może być nieciekawie. Ale jeszcze trzy skrzynki, także jest AWP, Adheris.
No coś tam leci, coś tam leci. Może nawet. Nie no, zwrócić się nie zwróci. Ile będzie? 47. No kurde, tak średnio, tak średnio bym powiedział. Może ja sam spróbuję tutaj low case'y pootwierać. A to chyba ciężko, żeby się zwróciło. 12 zł. To się chyba zwróci. No dobra, czyli jestem na 0. Overall. Może coś tutaj się uda ustrzelić albo wyhandlować. 15010. No jest za 14 ziko, taki gagatek. Proszę bardzo. Wiecie co, jeszcze raz bym spróbował z tymi indirect case'ami. Ostatni raz. Na dwie osoby. Standard, standard. To już będzie ostatnia batla, ostateczna, batla ostateczna. I będzie. Wszystko już wiadomo, czy mi się uda coś z tego zrobić, czy nie. Dawaj coś dobrego. No. To nie jest to, na co liczę. To też nie jest to, na co liczę. Okej, ile to? Spoko, spoko. Jeszcze coś na dobitkę? Okej. Spoko, spoko. Czyli jest profit, jest profit. 255 ziko. No, 50 ziko <laughs> profitu. Zawsze coś. No i na tyle to by było chyba, nie? Przypominam, że dzisiaj jest zajebisty skin do wygrania. Naprawdę jest bardzo fajny. Szczególnie jak ktoś jest fanem Navi. Nie wiem, czy te naklejki są coś warte, tak szczerze. Ale spoko generalnie wygląda w grze, bo nie grałem. Także przypominam, komentarz, like i możecie suba zostawić, żeby nie przegapić. Nie wiem, kiedy będzie rozwiązanie tego konkursu, bo nie znam dokładnej daty następnego filmu, ale to tylko znak dla was, że możecie po prostu zostawiać milion komentarzy, niech wasza babka też zostawi komentarz, nie? No, także siemano, pozdro.